Otwarcie niepublicznego przedszkola w Miedniewicach odbyło się w cieniu uwag rodziców pod adresem dyrektor Marii Jon. Czesław Pytlewski, wójt gminy Skierniewice, już we wrześniu zwrócił się do Skierniewickiej Delegatury Kuratorium Oświaty o przeprowadzenie kontroli w punktach przedszkolnych. Jak się okazuje, delegatura nie sprawdziła punktu w Miedniewicach. Dlaczego placówka została pominięta?
Pismo, które zostało skierowane, było skierowane do wszystkich, do wszystkich, yy, znaczy do kuratorium, ale o przeprowadzenie i może nie tyle kontroli, jako organ, który jest kuratorium, żeby po prostu przyjrzało się, spojrzało na funkcjonowanie. To, że tam nie, jak to się mówi, nie, nie znalazło się Miedniewice, to nie na takiej zasadzie, że, że chcieliśmy pominąć, że chcieliśmy coś zagrzebać i tak dalej. Wynikało to z czystego, takiego bym powiedział, chochlika, jeżeli to tak można przyjąć. Dlaczego? Dlatego, że w momencie, kiedy powstała, znaczy komisja Rady Oświatowa wyjechała, ja tego dnia nie byłem. Byłem, znaczy rad, rano, później mnie cały czas nie było. Wróciłem tam godzina, nie wiem, była koło piętnastej i dostałem jakby powiedzmy jakieś tam wiadomości tego typu, że po prostu podobnie się źle.
Ktoś wali we mnie, ale to, proszę pana, odczuwają nauczyciele i pracownicy. I oni dzisiaj rano dostałam wypowiedzenie, nie z pracy, ale ze stanowiska dyrektora do spraw dydaktycznych. Czyli to jest kolejny krok, bo tydzień temu zwolniła się pani, bo powiedziała, że nie chce tu pracować, bo ona się boi tu pracować. Dzisiaj dyrektorka od spraw dydaktycznych mówi, że ona nie chce w takiej atmosferze pracować. Każdy chce robić to, co do niego należy, co umie najlepiej.
Po pierwszej naszej publikacji dotyczącej problemów w niepublicznym przedszkolu w Miedniewicach rozżalenia nie kryli rodzice dzieci niepełnosprawnych.
Pani dyrektor powiedziała, że o dzieciach niepełnosprawnych dowiedziała się w sierpniu, a tak naprawdę wokół przedszkola to już emocji było bardzo dużo w lutym, wtedy kiedy dowiedzieliśmy się, że pani dyrektor poprzedniego przedszkola kończy działalność.
Yy, Dużo było.
I już wtedy w lutym pisaliśmy pismo rodzice, to jest pismo z dwudziestego piątego lutego do gminy.
Dokładnie.
To było pismo w porozumieniu z panem wójtem napisane, on nas zachęcił nawet do tego, gdzie w tym piśmie prosiliśmy między innymi o specjalistyczną opiekę dla dzieci z orzeczeniami o niepełnosprawności, bo w poprzednim przedszkolu e, chodziła już dwójka dzieci o, z orzeczeniami o niepełnosprawności. I we wrześniu prosiliśmy o kolejne spotkanie, bo jakby cały czas brakowało tych podstawowych sprzętów.
Nasza, tak.
Zauważyliśmy Nie było tych zajęć dodatkowych, języka angielskiego, który miał być w programie. Wcześniej była też mowa o rytmice, religii i cały czas pani dyrektor zapewniała, że specjaliści dla dzieci z orzeczeniami się znajdą. Ona poszukuje, ma troszkę problemów z brakami kadrowymi, z brakiem na rynku wykwalifikowanej kadry.
Szukaliśmy promocji. Oczywiście zabawki muszą mieć certyfikaty, więc to nie jest tak, że się idzie na stoisko chińskie i kupuje wszystko jedno co. Akurat były takie super promocje drewnianych zabawek. My stawiamy na takie drewniane zabawki. Dlatego dużo tego sprzętu, no przepraszam, ale kupiłam. <laughs> I dziś i, i gromadziliśmy to, żeby dzisiaj pan wójt mógł oficjalnie przekazać dzieciom jako Mikołaj, tak? Natomiast no, na pewno zaskoczeniem dla nas jest taki odkurzacz, czy właśnie drukarka, czy te laptopy. To jest wielka frajda, że możemy mieć. Budynek, przypominam, budynek nie jest mój. Ja tylko wynajmuję dwie sale w tym budynku, te dwie zewnętrzne. I to jest cała powierzchnia, jaką ja mam do swojej dyspozycji. No i w zasadzie wszystko inne, co tutaj się dzieje, no to nie jest też moją rolą, bo ja nie mogłabym nikomu do domu wejść, tak, i nie wiem, anteny sobie założyć.
Rodziców najbardziej dotknęło zdanie Marii Jon dotyczące zabierania dzieci z przedszkola.
Pani dyrektor zachęcająca nas do tego, żebyśmy sobie znaleźli inny obiekt, to jest kompromitacja kompetencji pani dyrektor. Ponieważ to jest żywe powiedzenie, że niestety takie obejście nie powie nam wprost, słuchajcie drodzy rodzice, naprawdę ja nie jestem w stanie nic załatwić, szukajcie sobie sami. A obejście, żeby sobie i tak sami znaleźli tej, tej sytuacji, że ja nie jest w stanie się publicznie przyznać że już teraz, tylko brnie pani dyrektor w zaparte, że, że i tak wszystko jest dobrze, a nic nie ma.
Ja jestem naprawdę szczęśliwa, widząc, gdzie moje dziecko wychodzi z przedszkola i podchodzi chłopczyk czy, czy, czy dziewczynka i przytula się do Julki. <laughs> Julka, cześć, do jutra, tak? To jest budujące i dlaczego ja mam teraz, po, po, po tak długim czasie i tak długim też życiu się dzieci między sobą, zabierać dziecko z przedszkola, tak?
Nie może być tak, że to dzieci ponoszą konsekwencje e, takich, przepraszam, że to powiem, nieudolnych decyzji dorosłych, a tym bardziej dzieci niepełnosprawne, bo dla nich trzy miesiące to jest bardzo dużo. Brak terapii, brak rehabilitacji, Myślę, że to specjalista tylko może powiedzieć, co to może znaczyć dla nich.
Dużo. To jest
Nie jestem ekspertem w oświacie i, i nie, nie znam się na przepisach, natomiast oferta jako taka była dobrą ofertą. My mamy to, co już powtarzam któryś raz z rzędu, że my mamy problem z jej realizacją.